Ej, TikToka wstawiłem.
Witam, mam nowy mikrofon.
O Boże, może wreszcie będzie brzęce.
No, ja mam fajny nowy mikrofon, co nie? Co nie? Fajny.
Szkoda, że teraz słuchać jak pstrykasz myszkę od z trzech kilometrów. Rap.
Reptaj tą sukę.
No ale mówię o tobie.
Za co, kurwa?
<laughs>
Aha.
Brawl Stars, Brawl Stars.
Nagrywasz filmik.
Tak. Typowe... <laughs> Jak, jak to Heavy miał odcinek? Typowy...
Typowy dzień z życia Brawleya, czy coś takiego.
<laughs> Dobra, dobrze wiem, że i tak A D C zintował. Jak zawsze. Dawid!
Mocniej czy coś, to znaczy, że idzie gang.
<laughs> Haha, ale zmarnowałeś żart.
Ale się denerwuję teraz. On się dusi. Maciek się dusi.
Kurwa. <laughs> Musiał podjebać.
Jaki smutny.
Sorry, sorry, już jestem.
Jaki smutek w jego głosie.
Co jest, kurwa?
Tak!
Jeszcze żyję, jeszcze żyję.
Ukradłem! Ale tylko frajer by nie skorzystał.
Uciekaj, Ludomir.
To Lodomir czy Timur? Zdecyduj się.
Nie wiem, jesteście podobni.
Nie.
Pięknie, uciekaj!
Mam ją.
Uciekaj!
Dawid, ty nic tam nie robisz na tym bocie. Ale...
Zerwała z tobą dziewczyna?
Nie.
No nie wcale.
Czemu miałeś napisać?
Z tobą? A czekaj.
Nie mam erki.
A Dawid dziewczy...
Będę kupować tego.
Ostrze tego.
Czemu ja z Bartkiem mam takie same itemy praktycznie? Dawid, ty polska influencerko, że kopiujesz. <laughs> Dawid, Dawid coś się... Bartek coś się wali bawi wersów.
Kaszle.
Tak, nie wiem, czy on się dusi, czy umiera.
Jak czujesz, że coś śmierdzi, to znaczy, że ram się pali.
No to ja śmierdzę prędzej.
Aha.
<laughs> To było dobre.
<laughs>
Przekazuję swój smród.
Tak.
Tak, tak. Kto śmierdzi? Dawid. Tak.
No a kto inny jak nie on?
Ja. <laughs>
<laughs>
No i co ja mam nagrywać? Dawid nas wziął na T F T i co? Mam klipować, jak Kassadin właśnie zabija miniona? Ale O P! O! Ile mocy! Nie no, druga runda, mi już, mi już się chce spać. Dawid, śmieć, to ty wybrałeś. Dawid.
Nie no, na T F T też nie mogę.
Pomak Twitcha już na trzecim, ja pierdykam.
Już?
No ten typo pomak.
To na trzecim?
Na, no, Twitch na trzecim.
No.
Ale Bartusie? Nie no, nie wiem, nie, nie. Chociaż? Chociaż?
Mnie ten Twitch denerwuje.
O!
Spocony jeździec musiał zabrać.
<laughs> Spocony jeździec! Ja.
Ale ty co zobacz na Bartusia, on potrzebował tego Sajona.
Wiem. Spocony jeździec.
Z, Zyra z dwoma rabodana, rabod, ra, rabadana,
Raba, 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 raba.
Raba, raba.
Raba, rabara,
Raba, raba.
Rabadon, rabo, rabadana.
rabarbar. <laughs>
Jak to się odmienia?
Rabarbar.
Barabara.
Rabado.
Gościu.
Znowu spocony jeździec musiał ukraść Jhina.
Spocony jeździec.
Mam cztery postacie na trzecim levelu.
No. Co jest?
Co?
No?
Ty?
No?
Jakie? No i z internet wywaliło. Fajnie, fajnie.
Zobaczysz, że moja Zyra zaraz ci wywali.
Wiem, właśnie dlatego tego się boję.
Pa, pa, pa.
Super.
Jaki smutny. Super.
Ej, czekaj.
Ja nie wiem skąd. Próbuję mi tak.
Oni solują Barona.
<laughs> Solują balona na full teamie, nie? Fajnie.
No. <laughs> O to chodziło.
Cały team soluje, fajnie.
Barona.
Kto?
Ja?
Kamil?
Jedenasty level mam. Mid.
<laughs>
Nie wiem, na przykład nasz support ma... Gdzie jest twój temek supportowy?
Ja mam... Sprzedałem go, po co mi?
<laughs>
Masz rację.
<laughs> Odpuszuję tylko mida.
Dobra, idę tańczyć.
Czujcie tego.
Już przybiegłem. Kurde, Jax atakuje.
Zrobimy go, mam R-kę. Dawaj go.
Bigo, bigo, bigo.
A przecież Jax ma osiemdziesiąt. On ma osiemdziesiąt! Od kiedy?
Nowej.
sześć osiem chciałbym powiedzieć.
sześćdziesiąt osiem, dziewięć dziesięć. dziewięć dziewięć siedem. Numer do twojego taty. Bartek tu coś nie robi.
Ja myślę, że tu coś robię.
Oprócz robienia loda.
Hmm. Hmm. Dobra.
Co takiego dobra?
Dobre, kał. Smaczne.
Smaczny kał?
Powiem.
Smaczny kał. Ja cię śmierdziela. Weź go ze slow, ja mam W. W, slow go. Nie on ciebie, tylko...
Chuj mu do...
<laughs> Czemu Dawid mnie intuje na Yasuo pod tanka niż na normalnym Yasuo?
Bye bye.
Oni pod...
O nie! Jarvan!
<laughs> Dobra, nieważne, jednak intuję. Róbmy zakłady, w którym meczu Dawid nie zintuje.
Wiecie o tym, że oni poszli barona?
No i niech se robią barona. A zróbmy zakłady. Po prostu kto obstawi pierwszy mecz, w którym Dawid nie zintuje, dostaje skina od Dawida. Mi się podoba. Nie, no ta pęka!
Szczerze, przez kogo przegraliśmy?
Co?
Zoe?
Że, że w sensie przegrywamy tak naprawdę, wiecie przez kogo?
Zoe.
No właśnie.
Zoe.
My mówimy na siebie, a to przecież przez nią przegrywamy.
No bo przez Davida.
Nie, przez Dawida też.
No,
<laughs> Ej, chodźcie, to, to, to.
Kończymy to.
Nie kończymy.
A on czego nie robi?
O!
jest.
Dobra, powtórzę to jak na każdym odcinku.
Tak jest.
Yasuo pod tanka nie, z... nie zawiódł. Ale Dawid już tak.